Hej, dzień dobry, witajcie ponownie na moim kanale i jak widzicie, przychodzę do Was z takim życiowym update'em, można powiedzieć. No to był dla mnie ciężki rok, zdrowotnie, powiem szczerze, że jeśli na Instagramie śledzicie, to oczywiście zachęcam do śledzenia, to tam jakby miałyście powiedzmy na bieżąco to, co się jakby u mnie dzieje i to, co się po prostu działo. Przyznam szczerze, że ja po prostu jakby przez pół roku byłam praktycznie wyjęta z życia. Próbowałam coś tam, wiecie, robić, ale zaraz Wam o tym wszystkim opowiem. Żeby nie było nudno i żeby moje gadanie nie było takie bez sensu, to będę się malowała jakby w trakcie, zrobię sobie taki, wiecie, delikatny, powiedzmy, jesienny makijaż i po prostu sobie chcę z Wami tutaj troszeczkę pogadać, wyjaśnić całą sytuację, wyjaśnić, co się działo. Jeśli któraś z Was na Instagramie obserwowała, to jakby jakieś tam szczegóły zdradzałam, ale nie mówiłam wszystkiego. Dzisiaj troszkę jakby wyjaśnię i mam nadzieję, że spędzicie miło czas, dowiecie się, co u mnie słychać i co było słychać, także zapraszam. Więc tak, na Instagramie co nieco się pojawiało, co tam u mnie słychać, ale oczywiście to było, wiecie, no ja z racji mojego wykonywanego zawodu, czyli jestem makijażystą, po prostu muszę być aktywna, bo jak nie jestem, to same wiecie, jak to jest, po prostu wypada się jakby z gry. I ja mimo wszystko tej całej mojej sytuacji zdrowotnej, o której zaraz Wam pokrótce opowiem, bo historia jest bardzo długa, po prostu, czekajcie, bo chyba jest troszeczkę za jasno. O, może tak. I po prostu ja coś tam wrzucałam, ale to było takie, wiecie, tylko dlatego, żeby po prostu nie zginąć w sieci. To dlatego też właśnie wrzucałam jakieś posty i tak dalej, ale ogólnie byłam przez ten krótki pół roku, znaczy krótki, ale ogólnie byłam przez ten czas jakby troszeczkę wyjęta z życia. Wszystko zaczęło się od momentów właściwie, nie wiem, czy to było w marcu, powiedzmy, że to się zaczęło w marcu, bo tak jakby moja historia mojej choroby się zaczęła i ja zaczęłam mieć problem bardzo duży z dusznościami, z kaszlem i to nie był COVID. Od razu mówię, to nie był COVID i jakby od marca się wszystko zaczęło. Moje problemy, po prostu czułam się tragicznie. Jeśli ktoś z Was miał duszności, to uwierzcie mi, że na pewno wiecie, o co chodzi, bo to jest po prostu najgorsze uczucie świata, kiedy przechodzisz po prostu 2 metry i nie możesz złapać tchu, nie możesz w nocy spać, bo tak cię kaszle, nie możesz po prostu normalnie oddychać, kłaść się na boku, na przykład jak idziesz spać, tylko leżysz powiedzmy jakby na wznak, ale bardzo wysoko głową i na przykład tylko na jednym boku i to też nie zawsze. Także ja miałam problemy, po prostu nie wiadomo skąd to wynikało. Byłam u jednego lekarza, który stwierdził, że To jest po prostu po jakiejś chorobie, jakieś powikłania i tak dalej. I tak borykałam się właściwie z tym problemem 2 miesiące. W końcu trafiłam do pulmonologa, który kazał mi zrobić rentgen. Ja oczywiście na początku stwierdziłam astmę, więc dostałam leki na astmę, które miałam brać miesiąc, po miesiącu kontrola i miałam przynieść rentgen płuc. Na rentgenie okazało się, że mam zmiany na płucach, które są dość duże i astma została wykluczona. I pulmonolog, u którego byłam, stwierdził, że jakby obraz moich płuc nie jest prawidłowy. No to już chyba wszyscy wiedzą, jak wygląda nieprawidłowy obraz płuc. I po prostu on nie wie, co mi się dzieje. Kazał mi zrobić tomografię, ale ja w międzyczasie poszłam do jeszcze jednego lekarza. Pani doktor, jakaś pani profesor stwierdziła, że to nic groźnego. Dostałam antybiotyk, w sumie już chyba trzeci z kolei, po którym nie było kompletnie żadnej poprawy. Trafiłam w końcu do trzeciego lekarza, pulmonologa, który stwierdził, że to jest jakaś niedoleczona infekcja. Przypominam, że cały czas mam kaszel, cały czas, to już jest trzeci chyba miesiąc. Ale taki kaszel, że uwierzcie mi, kaszel, który nie daje Wam spać, nie daje Wam nigdzie wyjść, bo kaszlecie non-stop, w każdej minucie swojego życia kaszlecie. I po prostu stwierdził, że ja mam jakąś niedoleczoną infekcję i dostałam kolejny, chyba czwarty antybiotyk. Po tym antybiotyku również nie było żadnej poprawy, więc stwierdził, że no skoro to mi nie pomaga, no to trzeba mnie położyć na oddział do szpitala i do szpitala trafiłam w lipcu, jakoś chyba w połowie. No i tam oczywiście stwierdzono, że to jest jakieś zapalenie płuc albo jakaś pozostałość po zapaleniu płuc. Zrobili mi bronchoskopię. Nie będę się wgłębiała, co to jest, możecie sobie wygooglować. I w tej bronchoskopii nie wyszło praktycznie nic. Żadna bakteria nie wyszła. No i tyle. Dostałam leczenie w szpitalu. Byłam w szpitalu 5 dni w sumie. To było w lipcu. Także trafiłam do szpitala te 5 dni i po 5 dniach zostałam wypisana w stanie dobrym, przy czym mój stan nie zmienił się kompletnie jakby między tym, co było, jak trafiłam do szpitala i co było, jak z niego wyszłam. Czyli jaka weszłam, taka wyszłam. Kolejna rzecz to była taka, że ja po tym szpitalu, po tym 5-dniowym pobycie, leczeniu, przepraszam, mój pies, po tym 5-dniowym leczeniu miałam zgłosić na kontrolę do szpitalnej takiej poradni pulmonologicznej z rentgenem płuc, żeby zobaczyć, czy te zmiany, jakby jak one zeszły.
I pani doktor, która tam była, zobaczyła moje zmiany i stwierdziła, że właściwie te zmiany są w identycznym stanie, jakie były w maju, czyli podczas robienia pierwszego rentgenu, więc dobrze się zaczyna. I stwierdziła, że po prostu ja zobaczę jeszcze w mojej morfologii, że ja mam bardzo podwyższony poziom jednej właśnie tylko, właściwie jednego parametru, ale on był podwyższony właściwie czterokrotnie i nie wiedzieć czemu nikt w szpitalu nie zwrócił uwagi właśnie na tą rzecz. I powiedziała do mnie tak, że ja po prostu potrzebuję kolejny szpital, czyli drugi szpital z kolei, ponieważ tutaj w tym byłam, nikt mi nie pomoże, bo oni po prostu nie wiedzą, co mi się dzieje i oni nie umieją się dowiedzieć, co mi się dzieje. I dała mi skierowanie do kolejnego szpitala, do drugiego szpitala. Do tego szpitala trafiłam za dokładnie chyba 13 dni, już ze skierowaniem i trafiłam tam na 5 dni też i to były po prostu badania. Czyli pobierano mi krew, robiono mi bronchoskopię, robiono mi spirometrię, oczywiście rentgen, no bo chciałam się dowiedzieć, co mi się dzieje. Po tych 5 badaniach miałam 3 tygodnie mieć jakby przerwy i po 3 tygodniach miałam mieć wyniki, wiecie, wszystkiego. Czyli patrzyli na histopatologiczne sprawy, czyli sprawy rakowe, patrzyli na wynik bronchoskopii, szukali jakichś bakterii w moich płucach, po prostu szukali czegokolwiek, co powoduje mi ten okropny kaszel. Ten filmik nie będzie jakiś mega pozytywny, no ale wiecie, samo życie. Chcę Was uświadomić, dlaczego ja zniknęłam i po prostu dlaczego mnie nie było tyle, tyle czasu. Minęły 3 tygodnie, a właściwie dokładnie... Minęły 3 tygodnie, a właściwie nawet chyba niecałe 3 tygodnie. I zamiast zgłosić się do poradni właśnie tej przy szpitalu, do której miałam się zgłosić właśnie po te wyniki, zadzwonił do mnie ordynator oddziału właśnie tych chorób płuc i stwierdził, że Pani Marto, wykryliśmy u Pani w płucach bakterię, która nie wiadomo jak się tam znalazła. To jest niemożliwe nawet, żeby ona się tam znalazła, bo ta bakteria występuje normalnie gdzieś w przewodzie pokarmowym, ale ona nie występuje prawie nigdy w płucach, więc to było mega, mega dziwne. Nie wiadomo skąd to się wzięło i niestety kolejne leczenie, kolejny szpital na 10-14 dni na leczenie kolejnym antybiotykiem. Więc ja oczywiście, to było w poniedziałek, on do mnie zadzwonił, ten ordynator, a w piątek już byłam w szpitalu. I no i tak, i właściwie zaczęło się wtedy moje normalne leczenie. Okazało się, że mam właśnie tą bakterię w płucach i jeszcze ten właśnie poziom tych eozynofili, które są jakby w morfologii, o której mówiłam wcześniej, jakby również jest bardzo, bardzo podniesiony, jeszcze więcej jak wtedy. I ja po właściwie pierwszej dobie w szpitalu, nie, po pierwszym, właściwie pierwszym dniu już, miałam oczywiście pobadaną krew, robioną spirometrię i No i miałam po prostu podany antybiotyk, po którym na moje nieszczęście, oczywiście kto jak nie ja, zareagowałam tak, jak zareaguje mało kto, a właściwie dostałam zespół czerwonego człowieka. Jeśli nie wiecie, co to jest, zobaczcie sobie w goglach, to jest po prostu reakcja alergiczna, gdzie wyrzuca Wam histamina, po prostu jest wyrzut histaminy i robicie się dosłownie czerwone, bordowe, skóra Was swędzi, wyglądacie jak burak i tak właśnie wyglądałam, jak burak. Także ja po prostu już miałam nadzieję, że ten antybiotyk mi pomoże i nagle czas. Coś takiego, więc jakby zatrzymanie natychmiastowe tego antybiotyku, zmiana na inny, bo jakby przy tej reakcji antybiotyk no nie może być dalej kontynuowany. I oczywiście na drugi dzień miałam zmianę antybiotyku, po którym już było w porządku. No i leczenie trwało właściwie dokładnie 12 dni. I aktualnie jestem po szpitalu trzeci tydzień, czyli jestem już w domu 3 tygodnie. Schudłam 3 kilo w tym szpitalu, a to ja po każdym szpitalu po prostu lecę jak na łeb na szyję. I tak naprawdę wykryto u mnie właśnie tą bakterię, która została zlikwidowana i wykryto u mnie eozynofilię, czyli właśnie to jest to coś, ta choroba, którą powoduje jakby wzrost eozynofilii we krwi i możecie to zobaczyć właśnie na przykład w morfologii. I diagnoza jest jakby taka, że ja mam podejrzenie astmy oskrzelowej, która po prostu jest jakby astmą alergiczną, która jest następstwem, jakby ja jestem ogólnie alergikiem i jestem, wiecie, mam uczulenie na pyłki, na jakieś tam brzozy, leszczyny, wiecie, to co tam kwitnie w sezonie. To ja jestem ogólnie alergikiem i właśnie zostałam uświadomiona, że bardzo często jest tak, że jak astma jest właśnie taka, wiecie, sezonowa, to potem ona schodzi niżej i jest astma oskrzelowa, ale oczywiście dostałam na to leki, jakby to jest pod kontrolą, nie kaszlę w ogóle, nie mam duszności, nic mi się absolutnie nie dzieje. Problem jest tylko teraz ta eozynofilia, która właściwie nie wiadomo skąd się u mnie wzięła, bo u mnie wszystkie parametry, wiecie, jakby takie zdrowotne, że na przykład, nie wiem, no nie wiem co, no po prostu nie wiem, mogę mieć jakieś, nie wiem, zapalenie mięśnia sercowego nie mam, zapalenie mózgu nie mam, różne inne wielonarządowe jakieś choroby nie mam, także wszystko jest teoretycznie ok, ale te eozynofile są wysokie, znaczy teraz już są pewnie w porządku, bo ja je cały czas jakby obniżam i jakby jestem w trakcie leczenia, które będzie trwało pół roku i to jest leczenie niestety sterydowe. I ja jakoś tak jak usłyszałam steryd, to już po prostu kompletnie się załamałam, bo mówię, Boże, zaraz spuchnę, będę jak balon, będę ważyła 100 kilo i po prostu, wiecie, no dla kobiety to jest jednak ważne, jak się wygląda i strasznie się tego obawiałam. No póki co jestem ponad 3 tygodnie na tym Encortonie i jak na razie nic mi się nie dzieje, więc jest w porządku. Czuję się bardzo dobrze, nie jestem jakaś, wiecie, pobudzona i nabuzowana. Jest ok, nie puchnę jeszcze, nie wiem, czy to jeszcze jest w ogóle możliwe, że jeszcze spuchnę, ale no cały czas mam jakby to na uwadze, więc oczywiście dieta ostrożna, żadnych, wiecie, szaleństw, żadnych kebabów, McDonaldów ani innych rzeczy, czyli rezygnujemy z wszystkiego tego, co jest po prostu przetworzone sztucznie, co jest bardzo jakby, wiecie, intensywnie słone, bo oczywiście sól powoduje zatrzymanie wody w organizmie i wtedy jest właśnie ten problem i ta nadmierna opuchlizna. W ogóle, żeby jeszcze było mało, dzisiaj akurat mi się stała taka po prostu przygoda. Zjadam obiad i bolał mnie żołądek, nie wiem czemu. Zażyłam sobie takie dwie tabletki, które brałam zawsze po prostu, gdy mi się coś tam działo, takie wiecie, ziołowe. Zażyłam je po prostu po obiedzie i minęło dosłownie 10 minut, 15 i ja znowu poczułam to swędzenie, które miałam w szpitalu. I znowu miałam na ciele bąble, autentycznie bąble. Wszystko mnie swędziało, zaczęło się od obojczyków aż do po prostu stóp. Ja nawet miałam bąble na stopach. I zaczęłam się robić również czerwona na tej twarzy. I ja sobie myślę, Boże, kurczę, przecież to już jest jakaś przesada. Dzwonię do mojej lekarki, w sensie dzwonię na oddział, tam gdzie leżałam, z tymi moimi płucami i mówię, jaka jest sytuacja. I pani pielęgniarka stwierdziła, żeby natychmiast dzwonić po karetkę, bo to może być wstrząs anafilaktyczny i nie wiadomo, od czego to się dzieje. No to ja dzwonię po karetkę. Oczywiście przyjechali. Dostałam leki, dostałam nawet wenflon, mam to jeszcze, to było dzisiaj, mam taką banię na ręce. Więc dostałam leki, no i przeszło mi. I po prostu mówię, że nie wiadomo od czego to było, na pewno nie od jedzenia. Wydaje mi się, że to była reakcja alergiczna po prostu na leki, które biorę, w sensie sterydy. Ja jeszcze biorę różne jakby witaminy, które mają wspomóc moje kości, biorę też potas, biorę witaminę D, biorę probiotyk, biorę osłonę na żołądek, także trochę tego jest, bo jak wiemy lub nie, sterydy po prostu bardzo niszczą organizm i po prostu no, trzeba się zabezpieczać jak się da. No, także miałam dzisiaj jeszcze przygodę z karetką, więc mówię, że ciekawe się dzieje, kto jak nie ja. Panowie się pytają, czy mają mnie wziąć na SOR. Ja mówię, że kurczę, w sumie mi się nic już przechodzi, jakby czuję to, że mi ta twarz stygnie, że już się nie robię taka czerwona i po prostu powiedzieli, dobra, gdyby coś się działo, to proszę na SOR. No i tak to widzicie wygląda. Aktualnie moje leczenie będzie trwało jeszcze dokładnie jakieś, nie wiem, 5 miesięcy może. Te sterydy za miesiąc może uda mi się już troszeczkę schodzić jakby z tej dawki, bo to nie możecie jakby odciąć tej dawki nagle, tylko trzeba ją po prostu powolutku zmniejszać. Także widzicie, że po prostu przygód co niemiara. Mówię, że zdrowie to jest po prostu najważniejsza rzecz na świecie, naprawdę. Ja w tym roku przeżyłam 3 szpitale, jedną karetkę dzisiaj i mam nadzieję, że to się już po prostu nie powtórzy. Powiem Wam, że to jest jakaś masakra, ale cieszy mnie to, że chociaż trochę w końcu mi udzielił ktoś pomocy, bo ja powiem, że u nas w kraju leczyć się to trzeba mieć po prostu zdrowie jak koń.
Na wszystko się czeka, na wszystko po prostu, wiecie, jeszcze kij, że się czeka, tylko żeby jeszcze ten lekarz specjalista był dobry, bo to jest najważniejszy problem, że ja właściwie byłam chyba u dokładnie, wiecie co, chyba 6 lekarzy, w sensie szósty był ten w szpitalu, w którym byłam teraz i no masakra. Także szanujcie, kochane zdrowie.
Także widzicie, jak to jest.
Także zobaczcie, taka moja historia, no dość zawiła. Oczywiście to jest wszystko opowiedziane w telegraficznym skrócie, bo to wszystko trwało, tak jak mówię, ja kaszlałam właściwie pół roku. Najgorsze było też to, że ja przez te całe eozynofile, tak rzucam takimi nazwami, ale no jest coś takiego w morfologii, nawet w tej podstawowej, to one po prostu powodowały, że ja miałam na płucach dość duże nacieki. One były około 8 chyba czy 10 centymetrów naciek, więc to jest dość sporo i jakby tutaj była też ryzyko, żebym ja nie dostała jakiegoś, wiecie, albo jakiegoś ropnia, czy jeszcze czegoś innego na płucu, więc ja po prostu byłam przerażona. W ogóle jak czekałam na te badania histopatologiczne, to ja byłam wyjęta po prostu z życia. To był taki stres. Ja mówię niby, że kurczę, człowiek to nigdy nie wie, co na niego spadnie. Także wydaje się, że jest okej, a jednak nie jest okej. Zawsze mówię, że my nie doceniamy życia, że nam się wydaje, że to jest wszystko takie pewne. A wiadomo, będę zdrowa, na co mi się będzie działo. No zobaczcie na przykład dzisiaj. Siedzę sobie, jem obiad i nagle czas. Nigdy nie wiesz po prostu, co ci się stanie i na co zaraz zachorujesz. Po prostu ja jestem, no w tym roku mam wybitnego pecha, jeśli chodzi właśnie o no te kurcze szpitale, no bo ileż można łazić po szpitalach. I tak naprawdę byłam 3 razy w szpitalu i dopiero mi pomogli jakby za tym trzecim razem, ale chociaż w ogóle cokolwiek znaleźli. Bo w tym pierwszym, w którym byłam, to po prostu szkoda było mojego życia i szkoda mojego zdrowia na te antybiotyki, które ja tam dostałam, bo miało niby super pomóc, a nie pomogło nic, więc powiem Wam, że to jest no ciężka rzecz, ale miejmy nadzieję, że będzie już tylko lepiej. Troszkę się do Was przybliżę. Także tak to po prostu, widzicie, wygląda. Mam nadzieję, że u Was jest wszystko ok. Ja mówiłam na Instagramie, jak trafiłam do szpitala, to był w pierwszy dzień, to mówiłam, że będę chciała wrócić na YouTube, jak tylko nie będę kaszlała chociaż godzinę w ciągu dnia. To po prostu bym wróciła. No teraz praktycznie nie kaszlę wcale, więc uff. No, teraz praktycznie nie kaszlę wcale, więc jest ok.
Także zobaczcie, jakie jest życie nieprzewidywalne. Ok, zrobię sobie kreseczkę tym linerem z Eveline. Dawno go nie używałam. Także po prostu dzisiaj miałam karetkę na głowie. Masakra. Ja sobie myślę tak, kurde, karetka. Zaraz mnie wezmą na SOR na obserwację, będę tam siedzieć pewnie z 8 godzin. Bo wiecie, jak wyglądają SOR-y. To jest jakiś horror. A ja tak, jutro do pracy. Ja wiem, że jestem głupia, że teraz myślę, że do pracy muszę iść i tak dalej, ale no masakra, powiem Wam szczerze, z tym wszystkim, naprawdę. Także powiedzieli mi panowie z karetki, że gdyby coś się działo, to na SOR podjechać, ale już widzieli, że mi już po prostu schodzi to. Przechodzi też to swędzenie, to już stwierdzili, że oho, jak już to pani tak przechodzi, to już przejdzie. Ale mówię Wam, masakra, masakra. No, także ja bym chciała na YouTube'a, powiem Wam szczerze, wrócić, bo ja wiem, że to jest jakby coraz mniej popularne, bo każdy teraz ogląda TikToka i wiecie, i siedzi na Instagramie. Ja ten Instagram spoko, ale ja go coś, wiecie co, nie wiem, nie mogę się do tego Instagrama jakoś przekonać. Dla mnie tam jest taki ogrom ludzi, że po prostu, czy ja tam jestem, no bo jakby to jest teraz, jak coś się ma, w sensie jakiś swój biznes i chce, żeby to szło, no to musi być ten Instagram, ale szczerze, dla takiego pogadania na przykład jak tutaj, to ja wolę zdecydowanie YouTube, powiem szczerze, niż ten Instagram. Coś ten Instagram mi, nie wiem, coś mi to nie pasuje. O, ale se ciapam. Oczywiście na Instagramie no też będę, no bo muszę być, bo to jest jakby, wiecie, no mus. Żeby w ogóle istnieć i żeby... Okej. Na Instagramie oczywiście będę, no bo to jest jakby mus, wiecie, no teraz bez Instagrama to człowiek nie istnieje tak naprawdę. A jeszcze jak się ma, wiecie, swoje coś, swój biznes i się prowadzi, to jest okej. Ja YouTube bardziej traktowałam właśnie jako taką pogadankę, wiecie, gadam niby sama do siebie, ale wiem, że ktoś tam po drugiej stronie jest, że jest jakiś komentarz, że jest jakiś odbiór, a na Instagramie jest, ale to jest takie, wiecie, dużo jest na przykład komentujących botów i tak naprawdę nie wiem, no, coś, ten Instagram spoko, ale jakoś tak, on jest dla mnie jakiś taki strasznie pusty. Zresztą zobaczcie, jak wyglądają teraz influencerki. Nieraz po prostu strach ogarnia. Czyli przynajmniej ja tak uważam, ja jestem może już starą babą, bo ja mam 35 lat, ale nie wiem, ten świat jest dziwny. Także co by nie było, Trzeba korzystać z życia i brać, co się da i nie myśleć, co będzie. Nie myśleć, a zrobić, a nie zrobić. Po prostu robić, bo widzicie, ja sama się przekonałam w tym roku, że bardzo kruche jest zdrowie i bardzo kruche jest życie i może się zmienić tak. Po prostu w sekundzie może Was nie być albo Was dopadnie takie choróbsko, że nie będziecie w stanie zrobić po prostu nic. Więc to jest najbardziej przerażające, że nigdy nie wiemy, co się stanie i tak naprawdę to trzeba korzystać, uważam. I robić to, co nas uszczęśliwia, to, co chcemy robić, nie to, co jest modne, czy tam na topie, czy ubierać się tak, czy tak. Naprawdę myślę, że to jest najmniejszy, najmniejszy problem tego wszystkiego. Dobra, nałożę sobie kontur. Teraz w ogóle wróciłam do tego mojego bronzera z Wibo. Tego. On jest w kolorku, jaki to jest kolor? Jezus, nie wiem. 03. On jest dość ciemny, ale jego w ogóle ładnie widać i on no nie wchłania się tak w skórę jak te wszystkie inne jaśniejsze i bardzo się z nim polubiłam. O, w ogóle bardzo mi się po tych sterydach poprawiła cera, ale zrobiły mi się straszne zajady. Przez 3 tygodnie mam zajady i nie mogę się w ogóle ich pozbyć niczym. Także miejmy nadzieję, że to mi zniknie, jak przestanę brać te sterydy. No jeszcze 5 miesięcy, więc trochę się z tym pobujam. Ale ogólnie, no, zobaczcie, jak ładnie ten bronzer wygląda. Jezu, jemu trzeba dawać odrobinkę, bo on jest tak mocny. O, czółko wykonturujemy. Wezmę sobie teraz taką paletkę z Moiry i pomieszam sobie te dwa odcienie. Jeden jest matowy, a drugi jest taką złotą drobiną. Okej. Okay. Dobra, troszkę sobie tu za daleko wyjechałam. Strasznie się oduczyłam już malować przed kamerą i nie wiem, jakoś tak nie mogę się przyzwyczaić. Ale ogólnie brakuje mi tego, naprawdę. Usta chyba sobie zrobię po prostu ta pomadka z Maybelline numerek 65. To jest taki beżyk, mega prosty ten makijaż dzisiaj zrobiłam, ale po prostu chciałam coś prostego, żebym mogła z Wami pogadać.
Okay. No, zrobimy coś takiego. Także widzicie, ja schudłam 3 kilo i muszę przytyć, bo jestem już za chuda. Źle się czuję w takiej wadze, jak jestem teraz. Także ja w ogóle mam zawsze szczupło, ale teraz to już jest masakra. Źle się czuję w tej wadze, no ale myślę, że kwestia czasu. Dam sobie na to jeszcze taki błyszczyk z Kobo. On ma matte Liquid Lipstick numer 401 i nałożę sobie go tak na środek. O. Ok. Ok, tak to się wszystko prezentuje. Myślę, że wygląda <laughs> bardzo klasycznie, zresztą tak chciałam. Bardzo prosty makijaż, zobaczcie, bardzo dzienny i taki, no na każdą okazję. Także tak, taka była moja bardzo skrócona historia tego, co się u mnie działo. Oczywiście w międzyczasie tam jeszcze różne były przeboje z różnymi lekarzami, internistami, całodobową opieką pod szpitalem, także po prostu no działo się przez te pół roku. Mam nadzieję, że to się już nie powtórzy i że będzie tylko lepiej. Będę chciała dla Was nagrywać, uwierzcie mi, ale po prostu miałam tak wytargany pół roku z życia, że ja myślałam tylko o tym, żeby po prostu przestać kaszleć, nic nie potrzebuję, nic nie chcę, tylko przestać kaszleć i no to było bardzo potwornie, potwornie męcząca rzecz. No mnie już bolało wszystko, po prostu mnie bolało jajniki, mnie bolała przepona, mnie bolały plecy od tego kaszlenia, bo wiecie, jak się kaszle pół roku, to człowiek jest tak wyszarpany, że już każde następne kaszlnięcie to już jest po prostu ból wszystkiego, czego się tylko da w obrębie, tu wiecie, klatki piersiowej, także no było grubo. Cieszę się bardzo, że trafiłam do tego szpitala właśnie teraz w Krakowie, który naprawdę oni mi tam bardzo pomogli, ci lekarze. Bardzo oczywiście dziękuję, jeśli któraś mnie ogląda, bo wiem, że jedna z pań, która tam była moją pielęgniarką, to też ogląda mój kanał, więc pozdrawiam serdecznie i bardzo dziękuję oczywiście za pomoc, za wsparcie i za pomocną rękę w razie oczywiście potrzeby, jeśli była taka konieczność. No i co dziewczyny, ja Wam bardzo dziękuję za uwagę dzisiaj. Czekam na Wasze komentarze. Dajcie znać, czy chcecie taki mój powrót na YouTube, taki delikatny, wiecie, taki skromny. Oczywiście w takim moim stylu, wiecie, wszystko na spokojnie, luzik, wszystko do ogarnięcia, także myślę, że będzie to dobry początek i fajna nowa rzecz i fajne troszkę odbicie się od tego wszystkiego, tych chorób, lekarzy, szpitali i przede wszystkim powrót do normalności. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia, mam nadzieję, szybciutko. Pa!